Jesteśmy na miejscu, sprawdzamy sobie teraz O B D samochód. Natomiast oryginalny lakier, faktycznie to się zgadza. Oryginalne szyby, auto ma minimalne otarcia jak, jak na jedenaście lat. E, silniczek pracuje bardzo stabilnie, jest suchy, nie jest czyszczony. Jest naprawdę fajne auto, siedmioosobowe z kamerą cofania. Okej, nie ma tutaj, ma normalną żarówkę, ale zobaczcie, oryginalne, e, oryginalne alufelgi z Seata, do tego są opony zimowe. Mamy tutaj, e, opony z Michelina, nie żadne chińskie. E, z tyłu, tak jak mówiłem, kamerka cofania. Zobaczcie, nie ma tutaj nigdzie rdzy w samochodzie. Siedmioosobowa wersja, poniżej ośmiu tysięcy euro od pierwszego właściciela. Wydaje mi się naprawdę fajne autko. E, testujemy dalej, damy Wam znać, ale na tą chwilę auto wygląda dobrze. Oczywiście, że można by je lepiej wyczyścić, natomiast to można sobie już zrobić samemu, tapicerkę przeprać, natomiast na tą chwilę auto jest fajne w oryginale i wygląda dobrze. Seacik już gotowy. Zrobimy sobie jazdę próbną i zobaczymy, a, czy coś jeszcze zobaczymy, a czy coś jeszcze znajdziemy w tym autku, co się nam nie będzie podobać, czy stwierdzimy, że jest ok. Ok, my sobie jeszcze sprawdzamy. No jest czujnik położenia biegu neutralnego, prawdopodobnie uszkodzony. Jesteśmy po jeździe próbnej. Autko wygląda naprawdę fajnie. Stargowaliśmy cenę o trzysta osiemdziesiąt euro. Załatwiam tablice zjazdowe, więc zobaczymy. Wszystko w rękach klienta, ale te auto w tej cenie za siedem tysięcy sześćset euro wydaje mi się bardzo fajną okazją. Bardzo fajną ofertą. Może okazją nie, ale ofertą. Na pewno musimy się przyjrzeć tej dwumasie. Wręcz wydaje mi się, że będzie tak naprawdę do zrobienia. Temu czujnikowi musimy porządnie to auto wyczyścić, zmienić sobie z tyłu tarcze i klocki, bo na ostatnim T I F-ie też zostały zaznaczone, że już są na granicy. E, ja bym sobie tutaj wymienił opony na nowe i mamy naprawdę fajnie autko. Także jak szukacie takich aut, zgłoście się do nas. Serdecznie zapraszamy. MultiVAG, wejdźcie sobie na kanał, macie tam dużo różnych filmów związanych z tym, a jeżeli szukacie jakichś fajnych samochodów, zgłoście się do nas, znajdziemy, sprawdzimy i pomożemy Wam takie auto kupić.